Dzień dobry, raki. Witam Was na moim kanale Zapytaj Tarota. Idę do Was z czytaniem na maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jakie będą Wam towarzyszyły energie, co się może udać, co, co, co mniej, albo może wszystko. <laughs> Zachęcam, żebyście obejrzeli również filmiki dotyczące Waszego ascendentu, planet osobistych, czyli Wenus, Merkurego i Księżyca. Link będzie w opisie filmu i on Wam wyliczy, jakie znaki zodiaku macie w tych poszczególnych planetach, bo to Wam da szerszą perspektywę. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co do Was przemawia, a co nie, to zostawcie. Nie z każdym będzie się zgadzać, bo jest już nas prawie osiemset subskrypcji. Bardzo jestem za to wdzięczna i właśnie proszę, że y, za moje zaangażowanie i wiedzę, żebyście opowiadali, że jest taki kanał, zasubskrybowali, zalajkowali, skomentowali. To bardzo pomaga mi się rozwijać na kanale. No to co, raki? Lecimy! Maj dla raków dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co wam będzie, jakie energie wam będą towarzyszyły? Oczywiście jak ktoś potrzebuje czytania indywidualnego w, w różnych kwestiach, aspektach swojego życia, zapraszam na kontakt mailowy. Też będzie adres w opisie filmu. Sprawy zawodowo-finansowe dla raka. Rycerz buław. <laughs> Yy, uczuciowe, emocjonalne. Siódemka pentakli. No tak, będzie was szarpać tutaj. Co, prawo niespodzianki, czego się nie spodziewacie, co będzie dla was niespodzianką, odkrywczym, czymś odkrywczym. Koło fortuny. Patrzę, czy widać, widać. Wasza postawa i nastawienie w maju. Rycerz pentakli. W związku z tym, co robić? Trzy buławy. A czego nie robić? Może zostawić na później, odłożyć. Kapłan. Mhm. I energia ogólna. Moc. Brawo, raki. No, kochane raki, <laughs> mogę powiedzieć tak. Drogie raki, będziecie z wszystkim w maju, co was spotka, dacie sobie radę. Koniec czytania. <laughs> Trochę cierpliwości, powiem tak, trochę cierpliwości, macie moc, los wam sprzyja, więc śmiało do boju. Dobrze, <laughs> i po czytaniu. Drogie raki, zacznijmy od waszej postawy i nastawienia, bo to jest bardzo ciekawe przy tej sile i przy tym kole fortuny, no po prostu droga cudowna. Kochane raki, mm, karty namawiają was do tego, żeby, żeby być takim skrupulatnym i to samo, podobną, znaczy inne energie, ale to mieli podobne lwy, że żeby zrobić sobie, czy, czy panny, już nie pamiętam, cel, określcie sobie, drogie raki, cel, to miały panny, i zróbcie plan i postępujcie powoli, to znaczy naprawdę rycerz pentakli, on się nigdzie nie spieszy, to jest zawsze ruch powolny, ale zawsze do przodu, zawsze. I rycerz pentakli jest stabilny, on nie schodzi ze swojej drogi. On wie, że musi dojechać na tym koniku, on przeważnie przedstawiają na koniu, do punktu B i, i on tam dojdzie. Może mu to zajmie tydzień, bo rycerz buław do, dobiegnie tam, to zaraz powiem, w dwa dni, tak? A rycerz pentakli nie, on wie, że koń musi odpocząć, że on musi odpocząć. Czyli wasze, wasze nastawienie w maju i postawa, bądźcie rozsądni, dokładnie ma, będziecie mieć siłę i moc, natomiast porozkładajcie sobie tą siłę i moc na poszczególne działania i nie używajcie emocji. Podchodźcie, starajcie się do, w maju być jak najbardziej e, takie zdroworozsądkowe, żeby tych nie podejmować żadnych działań pod wpływem emocji. Lepiej je zostawić na chwilę, odłożyć, przespać się z tym, przemyśleć jeszcze raz i dopiero na głowę. Czyli drogie raki, w, w maju zimna głowa, gorące serce i twarde lędźwie, tak? Mój profesor tak zawsze mówił, bo to na scenie to trzeba mieć zimną głowę, gorące serce i twarde lędźwie. I to do was, raki, bardzo oddaje te energie, które ja tu widzę. Czyli zimna głowa, naprawdę myślę, co robię, z otwartym sercem, z miłością, z wiarą, że się uda, i, a jak się potknę, to wstanę i pójdę dalej. Nie, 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 nie zostawiając swojego celu, nie poddawając się. To jest pierwsza rada. No przy karcie siły w ogóle wiecie co, drogie raki, zróbcie sobie zdjęcie tej karty i noście je przy sobie, że jak będziecie miały jakąkolwiek chwilę zwątpienia w maju, to popatrzcie na to, na tą kartę, bo to jest karta, która daje moc. Przy tej karcie wszystko, z wszystkim sobie poradzisz, drogie raki, raku, jakie by to nie było wyzwanie. A zobaczcie, ona, ta pani, ona jest łagodna, sama jest kotkiem. I ona łagodnością, siłą perswazji, rozumu potrafi ujarzmić y, tą bestię, tak? To wielkie zwierzę. Karta siły, jak jest tutaj lew, to, to jest w, w symbolice kart Tarota, to są też nasze wewnętrzne demony, między innymi. Ale do, a w takim życiu zewnętrznym, w realnym tak zwanym, no demony mamy też w realnym życiu, to też pokonanie wszelkich przeciwności. Dla niektórych z Was jeszcze, raki, jest zalecane, żeby zacząć uprawiać jakiś sport, jakiś wysiłek fizyczny dla Waszego zdrowia. Może Wam trzeszczą kręgosłupy i dobrze by było ruszyć tyłek z kanapy, żeby w lato wejść w niezłą formę. Tylko nie od razu łubu dubu, tylko właśnie z rycerzem monet. Tak naprawdę, jeżeli dawno się nie ruszałeś, drogi raku, nie ruszałaś, to powolutku, nie? Najpierw troszkę na rowerku, może gdzieś tam, no jakiś taki plan, żeby nie, żeby się nie z tymi zakwasami nie dobić. Ale to też jest informacja, że dla Was, raki, w, w miesiącu maju ważne jest, żebyście się ruszały. Może zacznijcie od spacerów, już pogoda powinna sprzyjać. I teraz tak, przejdźmy do pracy. W pracy, drogie raki, będziecie miały tendencję do impulsywnego zachowania. I to może być takie impulsywne zachowanie. Widzieliście Shreka i osioł? Osioł taki impulsywny. Ja, ja wiem, gdzie to jest, mnie wybierz. <laughs> O, po takich, yy, po, po, po impulsie. Będziecie mieć taką skłonność, ale jak zostawicie, puścicie te emocje, puścicie te impulsy, niech najpierw poleci impuls, a ty weźmiesz, drogi raku, najpierw oddech Czy naprawdę tego chcę w tej pracy, to wtedy podejmiesz dobrą decyzję. Bo będzie was, będziecie mogli być trochę kłótliwi, drogie, wy, może kłótliwi, wybuchowi, drogie raki, że coś was będzie w pracy irytowało i będziecie skłonni wywalić to z siebie. No to zobacz, to przy rycerzu Pentakli jest i przy karcie siły jest ogromna szansa, że powstrzymasz tę energię. I ja cię do tego namawiam. Nie warto wybuchać. Idź i pokrzycz sobie, pojedź do lasu i tam sobie pokrzycz, albo w samochodzie sobie pokrzycz. A w pracy, w pracy nie. W pracy przy rycerzu buław ja cię namawiam do tego, żebyś był kreatywny, żebyś był pracowity, żebyś swoją pracę wykonywał, raku, z zapałem i pokazywał to całemu światu. Wszystkim, z którymi pracujesz. Bądź otwarty, pracowity i zaangażowany. Jak najdalej od byle jakości. Wiecie, jak to jest? Odwalania czegoś tak byle jak. To, to tutaj karty radzą ci nie, yy, bądź zaangażowany sto na sto procent. Aktywny i kreatywny. I jeżeli to zrobisz, to a będziesz miał moc i będziesz miał siłę i, i pomysł na to, jak się pięknie pokazać z tej strony w pracy, drogi raku. Dla tych, którzy prowadzicie własny biznes, to też otwórzcie, mo- mogą do was przyjść fantastyczne pomysły na, na jeszcze pobudzenie tego biznesu do życia, żeby on się rozkręcał. Tylko powolutku, tak? Trzeba to trzy razy przemyśleć, czy to się opłaca, czy nie opłaca, ale otwórzcie się na te pomysły, bo one mogą być bardzo dobre. Zwłaszcza przy tym, co robić, to, yy, to już mówię do tych, którzy mają własne biznesy, że już coś zainwestowałeś, coś już włożyłeś, ten biznes się już jakoś tam kręci, lepiej lub gorzej, to teraz wypatruj nowych sposobów, czyli nowych pomysłów, jak jeszcze można podkręcić, jak ono się może rozwijać, co możesz jeszcze ty, raku, zrobić, żeby ten biznes lepiej szedł. I tutaj y, karty ci radzą, otwórz się na jeszcze nowe pomysły, tak? Bądź kreatywny. Być może to jest też, może być, wiesz co, tak myślę, do osób, które myślą o biznesie albo mają, że y, może warto y, z kimś powspółpracować. Tak. Y, w prawie niespodzianki w tym, czego, czego się nie, y, nie spodziewasz, drogi raku, mamy koło fortuny, czyli tutaj jest, wiecie co, to jest, to przyjdzie los. Często w kole fortuny No jak to się mówi, raz pod wozem, raz na wozie, raz pod wozem, prawda? I koło fortuny często wtedy tarot, jak mi się manifestuje, że zdaj się na los. Los zna najlepsze rozwiązanie, czy może to nazwiesz to Bogiem, czy losem, czy, czy górą, czy absolutem, wszystko jedno. Jeżeli jesteś osobą wierzącą, to y, zaufaj Bogu, że On znajdzie y, najlepsze rozwiązania i, w, i wpadniesz na taki pomysł. Daj się pokierować y, wszechświatowi, tak? Bo to jest to samo, to, to jest kwestia nazwy. Y, I wiesz, że się uda. Tutaj jest też kwestia wiary, że jak mówiłam o tym celu, to trzeba wierzyć, masz na to moc, że, że twoje cele osiągniesz. I tutaj przy, ja koło fortuny czytam bardzo jako kartę wspierającą jednak, że to koło jest na górze. Bo czasami może być przyczynek losowy taki, że się spada. Ale tutaj to by trzeba było już patrzeć, słuchajcie, indywidualnie bardzo, bo jak mam w prywatnych, osobistych czytaniach, to wtedy dopytuję, czy to właśnie pójdzie do góry, czy to spadnie na dół. Bo koło fortuny to jest, i to są sprawy wyższe, gdzie my ludzie, ja zawsze twierdzę, że mamy ogromny wpływ na swoje życie, natomiast no nie wszystko, na nie wszystko. I to są te sprawy, na które nie mamy wpływu, więc coś będzie takiego u ciebie, raku, i myślmy, że to będzie bardzo dobre, wspierające i pozytywne dla ciebie, co będzie przyniesie ci los. Może los, czasami ja się śmieję, że życie bywa mądrzejsze niż my, nie? I przynosi nam rozwiązania w teczce samo. W życiu uczuciowym, drogie raki, ci, którzy jesteście w parach, w małżeństwach, w partnerstwach, to proszę was, żebyście byli dla swojego partnera bardzo tolerancyjni, bardzo żebyście go akceptowali takim, jakim on jest. Nikt nie jest idealny. I y, dajcie sobie dużą dozę cierpliwości do swojego ukochanego, do swojej ukochanej. Ona tak szybko się nie zmieni, jakbyś chciał, czy chciała on. To ty u siebie najpierw wykonaj pracę i wtedy feedbackiem dostaniesz, rikoszetem dostanie ta druga osoba. I feedback będzie informacja zwrotna, że u niej coś, coś się poprawiło w waszej relacji. Zaleca, karty was namawiają do tego, żebyście popracowali tak cierpliwie, skrupulatnie yy, i nie, nie czekali, że nad swoim, nad swoją relacją, bo mi myśli, yy, czyli pracujcie nad swoją relacją, swoim związkiem bardzo spokojnie, z wielką miłością, z wielkim oddaniem i z cierpliwością do drugiej osoby i nie oczekujcie szybkich efektów. Ok? Po prostu powiedzcie sobie, że no, mamy mnóstwo czasu. To nie musi się, y, y, się poprawić jutro. A przy tej, i przy tej karcie, jak mówiłam o tym, bądźcie dla swojego partnera i partnerki łagodni. Łagodni, tolerancyjni, łagodni, tacy, którzy go akceptują. Doceń swojego mężczyznę, droga kobieto. Doceń to, że na przykład pozbierał skarpetki z podłogi albo wyniósł śmieci, bo, a ty tego nie, nie znosisz robić. To nie mów mu wynieś, znaczy poproś go, żeby wyniósł te śmieci, a jak on to zrobi, to doceń to. Powiedz, wiesz co, jak to jest miłe, jak wynosisz śmieci. Bardzo to doceniam, bo ja tego nie znoszę. Albo doceniam to, że właśnie wsadziłeś gary do, do zmywarki. Rozumiecie? W tym kierunku, żebyście byli. Drogie single, drogie singielki, tutaj jeżeli los wam nie, nie przyśle jakiegoś ukochanego, a raczej nie przyśle, to, to też jest tutaj y, zalecane, żebyście byli cierpliwi i żebyście z ufnością patrzyli w swoją przyszłość. Jeżeli twoim celem jest bycie w parze, mieć tą drugą osobę ukochaną, to spokojnie, ona przyjdzie. Tylko musisz w to bardzo mocno wierzyć i y, ulepszać siebie. Tak jak mówiłam o tym ruchu, na przykład to zyskasz fajną figurę, zrzucisz parę kilo i to, jak wiemy, jest etap, który trwa. Tutaj niestety, bądź stety, ten ukochany nie spadnie ci z nieba. Bardziej to będzie wypracowane, w, być może jeszcze, ja bym to powiedziała, że mogłabyś czy mógłbyś spotkać y, osobę, z którą y, umówisz się na randkę, y, wiecie kiedy? W siłowni. No, przy, jak ty siedzisz, odpoczywasz, ona siedzi, on siedzi, odpoczywa. Fantastyczny moment, żeby porozmawiać. I kto wie, ale tutaj ja to tak oglądam. Bo co robić w związku właśnie tą Bo jak słyszymy słowo praca i że to trzeba codziennie, to tak my ludzie mamy taką tendencję, że się trochę zniechęcamy. A to jest rutyna pracy, jest bardzo fajna. Po prostu wdrażaj sobie powoli, z nadzieją, ze spokojem rycerza pentakli. To, co chcesz osiągnąć. Chcę, chcę mieć partnera, partnerkę. To zastanów się, co możesz z tym zrobić, gdzie możesz poznać tą partnerkę. Chcesz polepszyć czy tego partnera. Porozglądaj się, bądź otwarty, bądź taki, drogi raku, spokojny, że to dostaniesz. Żeby, żeby nie wpadać w jakieś no, stany, że Boże, ja już nigdy nie spotkam nikogo, ja już nigdy się nie zakocham, bo ja muszę coś tam. Nie, nic nie musisz i nie ma nigdy. Każdy jak jest gotowy, każdy ma swoje tempo, zakocha się wtedy w odpowiednim momencie i przyjdzie do ciebie ta ukochana osoba. Yy, uważajcie teraz, drodzy, moi drogie raki, żeby namawiam, bo karty was namawiają do tego, żebyście poszerzali swoje horyzonty mentalne, to znaczy poszerzali swoje myśli, że nie wiem, jeżeli do tej pory uważałeś, że y, lody waniliowe są najlepsze na świecie i żadne inne smaki, to odważ się spróbować innych smaków. Być może ci zasmakują. Taka jest karta y, rada. Rozumiesz? Żeby nie tkwić w takich strasznie konserwatywnych y, strukturach myślowych, tylko y, może po, po, posłuchaj jakichś filmików motywacyjnych, może zobacz, że ludzie inaczej żyją w różnych krajach, inaczej. I to wcale nie znaczy, że to jest złe, tylko chodzi o to, żebyś poszerzył horyzonty swoje. To ci ułatwi yy, do osiągnięcie tego celu, yy, który sobie, proszę cię, żebyś sobie wyznaczył. I to wcale nie znaczy, że on w maju przyjdzie. Może przyjść przy kole fortuny, ale może by przyjść w czerwcu, albo może przyjść przy siódemce, siódemce pentakli, może do pół roku nawet być ten cel. Ale z taką ufnością, że on, że on jest, że to jest tylko kwestia, że już gdzieś ten twój cel, czy ta twoja ukochana, czy świetna praca, czy co to sobie tam wymyśliłeś, to jest, jest, już, dla, już na ciebie czeka, tylko ty idziesz sobie w swoim tempie, bo musisz rozważyć to, co mówiłam, zimna głowa, bardzo yy, nie, nie, nie reaguj, drogi raku, yy, w, w maju emocjonalnie. Tylko rozważaj, analizuj, przygotowuj się, zrób sobie plan, łagodnie, spokojnie. Może jeszcze, wiecie, też mi przyszło do głowy, raku, bądź dla siebie też łagodny.
I dla innych. To chyba wszystko, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Życzę cudownego maja. Wysyłam dobrą energię i dla Was, drogie raki, e, tak jeszcze raz. Powoli do celu. Pamiętaj, że on jest z wiarą. Taką niezłomną wiarą, że dostaniesz to, czego pragniesz od, od góry. I jeżeli szukasz partnera, to on jest gdzieś. I powolnymi krokami pracy nad sobą, ze sobą, jest ogromna szansa, że go dostaniesz. Więc raku, do celu! Trzymajcie się, kochane. Jeszcze raz Wam dziękuję. Subskrybujcie, piszcie do mnie, jeżeli chcecie bardziej indywidualnych i konkretnych informacji, to zachęcam do kontaktu. Mail jest w opisie filmu. I życzę Wam cudownego maja i pozdrawiam serdecznie. Cześć!